Nawiązując do miejsca, w którym się znajdujemy, chciałbym opowiedzieć dzisiaj o zielonej herbacie. Zielona herbata to oryginalna forma, w której herbata została wynaleziona. Nazwa, jak łatwo zgadnąć, określa zielony kolor suchych liści. Prosta metoda produkcji składająca się z więdnięcia liści, zabicia oksydacji, czyli poddanie liści wysokiej temperaturze, przy której następuje denaturacja termiczna enzymów zawartych w komórkach liści. Oksydacja gra tutaj bardzo ważną rolę i żeby przybliżyć Wam ten proces, można się posłużyć tutaj przykładem jabłka, które przekrojone w pół z czasem zacznie brązowieć. Zapomniałem, co miałem powiedzieć.
Podłącz go.
<clears throat> Jak mówiliśmy? Tylko to właśnie enzymy w komórkach jabłka reagują z tlenem, czego wynikiem jest zmiana koloru z zielonego na brązowy. Tutaj wyodrębniane są dwie główne metody produkcji, które definiują smak zielonej herbaty. Jest to metoda chińska i japońska. W Chinach jest to prażenie liści na ogromnej patelni wyglądającej jak wok, co nadaje liściom prażonego aromatu, orzechowych nut i wyraźnego aromatu też delikatnych warzyw. Japońska metoda używa pary wodnej, przez co herbata jest bardziej intensywna w smaku i charakteryzuje się umami, czyli tym piątym smakiem, i zdecydowanie jest tam bardzo dużo zielonych warzyw. Następnym etapem produkcji jest rolowanie bądź kształtowanie liścia, a na końcu jego suszenie. Longjing, Dragon Well albo Dobrobyt Smoka to najsławniejsza w Chinach herbata zielona, która poprzez dociskanie ręką liści na woku tworzy płaski kształt liścia. Wyczuwalne nuty pieczonych jadalnych kasztanów i intensywny smak warzywnego bulionu. Sencha to przykład japońskiej herbaty produkowanej przy użyciu pary wodnej. Liście są później rolowane w długie, wyglądające jak igły ruloniki. Zdecydowany smak umami z nutami świeżych, zielonych warzyw takich jak szpinak, szparagi czy jarmuż.
Innym przykładem herbaty zielonej jest tradycyjna chińska, luźno rolowana, która w zależności od tradycji danego kraju może różnić się delikatnie procesem jej wytwarzania. Chiny, Wietnam, Tajwan i na przykład Korea są głównymi jej producentami. Szerszy wachlarz smakowy, charakterystyczny dla innych terroir, czyli warunków, w których ona rośnie, i metod wytwarzania, ale generalnie są to smaki wytrawne.